Dobra, szanowni Państwo, rozpoczynamy trzeci set. Patrzymy, co się dzieje na boisku. Otóż Łukasz zszedł, ale widzę, że się pojawił Tomek. E, tak samo Marcin zszedł i mamy Pawła. Mamy trzeci set. Wszyscy trzymamy kciuki, żeby za dwadzieścia minut można się było spokojnie wziąć, przebrać i pójść do domu.
Prysznic.
Wziąć prysznic. Ja nie, bo ja się nie spociłam za bardzo.
Okej, to ty nie musisz.
Ja nie muszę, ja brałam przed wyjściem z domu, więc...
To spoko.
Dobra, przyjęcie. Zacznijmy dobrze tego seta. Brawo, Tomek. Brawo! jeden zero. Przypominamy, szanowni Państwo, że Tomek kiedy wrócił z tych Chin? Dzisiaj? Wczoraj?
On nie był w Stanach?
A nie w Chinach? Ja znam...
Ale wrócił dzisiaj o północy.
Dzisiaj o północy. Czyli niespełna dwadzieścia cztery godziny temu. Temu. Ania do Ani.
To, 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 to.
dwa zero. Muszę głośno, bo nie wiem, czy się tutaj dzieci mnie nie będą zagłuszać. Brawo! To był...
Tak właśnie sobie naciągnąłem palce. Dokładnie tak.
Może on też sobie naciągnie, już nie będzie mógł ten. Mamy trzy zero.
Na pewno mentol już mu spadł.
Brawo! Marcin pojedynczy blok. Szymon! Out! Widać bez, bezsilność w City Volley, widać. cztery do zera. Ania Z na zagrywce.
Nie, nie.
Przyjmują. I Marcin pojedynczy ponownie. Bronią. Piłka ponownie do...
Nie, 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 nie.
Brawo! Piąty punkt, pięć do zera. Mamy swój dzień. Wykorzystajmy to. Ania Z na zagrywce. Czy to będzie as? Czy to będzie as? Zada- Brawo! Pogubili się całkiem. sześć do zera.
Ja dostałem nią! Mam strażę po gębie!
Oj, oj, oj. Zeszło trochę w aut. Dobra, jeden do sześciu. Dobre przyjęcie i zróbmy przejście szybkie. Nie pozwólmy się im rozegrać, póki są w rozsypce. Tomek, Ania dobiega. Darmo. Ania.
Nie wiem.
Ania. Brawo! Bezbłędnie Marcin. I to jest siódmy punkt. siedem do jeden. Do jednego. Co mam nadzieję, że nie ogląda tego mój polonista. I Marcin na zagrywce. Ach, niestety. Niestety to była piłka w siatkę. Oddany punkt. Druga zepsuta zagrywka pod rząd. Musimy tego pilnować. Do tej pory byliśmy mistrzami serwowania. Paweł, Marcin broni. Sięgnie Tomek, sięgnie, sięgnie, sięgnął. Ania. Ania. Tomek przebija darmo. I bronimy, bronimy, bronimy. Broń, broń, broń! Za antenką.
Brawo, dobry blok!
siedem do trzech. I dobre przyjęcie, dobre przyjęcie. Paweł. Ach, block out. siedem do czterech. I jest zagranie w siatkę. Mamy ósmy punkt. Szymon na zagrywkę. Szymon, spokojnie, spokojnie. Zagraj swoje. Ładna zagrywka. Szymon podbił, Ania. Tomek niestety w siatkę. Ale Tomkowi dzisiaj dużo wybaczamy. Powrót z Chin czy tam ze Stanów. Szacun i tak, że przyszedł i wspiera drużynę. Przyjęcie. Mamy drugą Anię. Niestety.
Drugi raz w siatkę. Trzeba zagrać coś innego. Musimy się dać Tomkowi jeszcze rozgrzać. I jest, mylą się po raz kolejny w siatkę. I mamy wynik dziewięć do sześciu. Ania S. na zagrywce. Szymon, to jest ten krok do przodu. Tomek, Ania. Paweł przebija się przez blok. Pięknie. Dziura w bloku. I Tomek będzie zagrywał. Tomek będzie zagrywał. Ładnie poszło. Nikt się nie przyznaje, żeby dotknął. No i mają ósmy punkt. jedenaście do ośmiu. Brawo, Marcin! Jest dwunasty punkt. dwanaście do ośmiu. Utrzymujmy przewagę, utrzymujmy przewagę. E, pójdziemy. Co się dzieje na trybunach? Trybuny szaleją. Ale wracamy do gry. Szymon do Ani. Ania do Szymona. I mamy wynik trzynaście do dziewięciu. I przyjęcie, i przyjęcie.
I tą najmniejszą, najmłodszą na dół daliście?
No, a ja chciałem być na dole. Ja chciałem być.
Ona chciała, okej. Marcin przyjmuje, Ania. Brawo!
Okej, ej, wszyscy w jednym, a potem
Dobra, zrobiliśmy kółeczko. Ania Z na zagrywce.
Ty chcesz być w środku?
Jest! To był out! As! I jest piętnasty punkt, piętnaście do dziesięciu.
Tak, właśnie o to mi chodziło.
Ania Z. Pięknie! Oj, bronią, bronią, bronią. Tomek, Ania. Marcin. Ania. Brawo! szesnaście do dziesięciu. Więc pokażemy, jak kibice szaleją. Kibice! Szalejcie! No. I wracamy do gry. Ania Z na zagrywce. Przyjmują niestety dobrze i pomyślał. Niestety to była pomyślana dobra akcja. szesnaście do jedenastu. Out! I mamy siedemnasty punkt.
Nie, w tą stronę mam pomysł.
Ania do Ani, ale trochę wyżej. Marcin, Ania. I niestety out. I mamy siedemnaście do dwunastu. Przerwa na wiązanie buta.
Paweł, Ania, Szymon! Bronią, bronią, bronią. Out! I mamy osiemnasty punkt. Przepraszam wszystkich, którym pękły bębenki. I Szymon na zagrywce. Szymon spokojnie swoją grę gramy. Bez kombinowania. osiemnaście trzynaście. Przyjmijmy tą zagrywkę. I osiemnaście do czternastu. Pani sędzino. Ania. Ania. Brawo, Tomek. Rozgrzał się chłop. dwadzieścia do piętnastu. dwadzieścia do piętnastu. Przyjmijmy to. I kończmy. pięć punktów i chodźmy do domu. Marcin, Ania, Paweł. Ale to będzie kontra. Net. Nie trafił, nie trafił. Bez punktu.
Też mi się wydaje, że to był net. Marcin. Siatka. No i Oliwa sprawiedliwa, uważam. Jest dwudziesty pierwszy punkt. Tomek na zagrywce.
To jest taty?
Możesz się napić.
Prawda?
No.
A kogo to?
Marcina tego.
To ja muszę znaleźć. A to?
A nie wiem. Niestety, gwóźdź.
Którego?
To nie wiem. To jest na pewno tego Marcina, bo sobie dolewa, ale on tego nie pił, więc możesz się z tego napić, bo sobie wylewa do bidonu. I przyjmijmy, przyjmijmy.
A kiedy oni zejdą z boiska?
Za cztery piłki. Jakieś pięć minut. I niestety to był atak w aut. dwadzieścia jeden siedemnaście. Jest, dobra. Brawo! dwudziesty drugi punkt. I Paweł na zagrywce. Brawo! dwudziesty trzeci punkt. I spokojnie, swoją zagrywkę grajmy, swoją zagrywkę. Paweł do Ani. Brawo! I to jest piłka meczowa! I Paweł, czyń honory. Czy to będzie as na sam koniec? Chcemy asa. Ania, przechodzi, przechodzi. Marcin, Paweł. Jest! W środek siatki! trzy zero, dwadzieścia pięć do siedemnastu. Piękny to był mecz.